A kto tutaj sobie tak... Kto sobie tutaj... Ale poczekaj. Kto tutaj sobie tak siano fajnie chrumka? Kto tutaj sobie siano tak fajnie chrumka, co? Zgadnijcie. Może tak wam pokażę. Zgadnijcie, kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? To jest właśnie ten biedny kucyk, który stał przywiązany do drzewa w lesie. A teraz sobie je u nas siano. Został uratowany. We wtorek zostałeś uratowany i już jesteś u nas. Zająłeś się ostro jedzeniem. Poczekaj, bo chciałem jakiś tutaj film z tobą nakręcić. Chodź na słoneczko. Chodź, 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 chodź. Pokażę, jak jesteś ładny. No zobaczcie. Szary taki. Szarik pasuje to imię do niego na pewno. Taki ma kolor jak konik polski, ale to jest taki kucyk. To jest taki kucyk ładny. Tak. I miły. <laughs> Ładny i miły. No. Bardzo ładny i miły kucyk. Ty to miałeś, chłopie, szczęście, co? Ty to miałeś dużo szczęścia, że tutaj jesteś u nas naprawdę. Przez przypadek cię znalazłem. A teraz sobie chodzisz tutaj z kucykami, z osiołkami. Przytulasz się fajnie, tak? Przytulasz się fajnie. Co? Siano masz tutaj na mordzie wszędzie. Pokaż, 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 pokaż. No poczekaj, zaraz będziesz jadł, zaraz będziesz jadł. Tutaj filmujemy. No, masz ładny kantarek, nawet dostałeś. Zobaczcie. Szarik w całej okazałości. Jak się przytula ten miły konik. Jak się przytula. <laughs> Ale ty przytulasek jesteś, no. No. Przytulasek z ciebie jest niezły. Przytulasek jest z ciebie niezły. No, fajnie. Lubię takie przytulaski. Zazwyczaj osiołki są takie przytulne, a kucyki to są takie bardziej dzikie. A ty jesteś może dlatego, że taki szary jesteś. Nie jesteś taki dziki, <laughs> tylko jesteś bardziej miły. No, co mnie tak wąchasz? Co mnie tak wąchasz fajnie? No tak masz fajną. Masz fajne tutaj kolory. Takie masz pasemka na tej grzywie. Jaśniejsze. Okrągluteńki jesteś. Masz dobry apetyt, widzę. Masz dobry apetyt. Masz tutaj fajne włoski. Takie jaśniejsze. Taki balajaż, nie wiem jak to się nazywa. O, zobaczcie, jaki jest szary. Typowy szarik. Jakby ktoś na przykład... Taką byśmy zagadkę zrobili. Byśmy go wypuścili tutaj do nas na łączkę i powiedział, który koń ma na imię Szarik. To chyba nikt by się nie pomylił. No. Także dziękujemy z Szarikiem za pomoc. Za to, że to wszystko tak ładnie się udało i szybko to poszło. Nie musiał czekać jakimiś tam tygodniami. Tylko po prostu już jest u nas. Już jest u nas. Chodź.
Selfiaczka sobie zrobimy. Chodź, zrobimy sobie selfiaczka do kamerki. O. <laughs> Mucha się ugryzła. Mucha cię ugryzła. Co? Kto tutaj chodzi? Kto tutaj chodzi? Dziękujemy jeszcze raz i zapraszamy w przyszłą sobotę na dzień otwarty. Będzie można Szarika pogłaskać. On na pewno będzie do marchewek szedł. No chodź tutaj, pokaż się. Na pewno będzie do marchewek przychodził pierwszy. Razem z Sówką i z Jacusiem. Pozdrawiamy, cześć.